Zanim przejdziemy do konkursu dla uczestników zjazdu, zapraszam tutaj Martynę. Chodź, chodź, nie bój się. Martyna to jest dziewczyna jako jedyna na razie na motorze z chłopaków, z ekipy tutaj na zjeździe. Martynka jest osobą, która zainicjowała pierwszy sądecki zjazd motocyklowy. Drugi zjazd cieszył się już bardzo dużym powodzeniem, odbył się na deptaku, było około pięćdziesięciu motocykli, także sukces. W tym roku troszkę pogoda przeszkodziła, ale mam nadzieję, że ktoś jeszcze dojedzie. Martyna, powiedz nam, na jakim ty motorze jeździsz? Benelli B N sto dwadzieścia pięć. Czyli sto dwadzieścia pięć, a chłopaki mają pięćdziesiątki, czy też sto dwadzieścia pięć? Czyli mamy dwie pięćdziesiątki, a reszta już sto dwadzieścia pięć. Dla uczestników przewidziane są konkursy, zaraz do nich przejdziemy. A ja teraz mam prośbę do tych pa- z Państwa, którzy tutaj jesteście, o to, żebyście wybrali najfajniejszy motor, który tutaj stoi. Ten, który się Wam najbardziej podoba, żeby stanąć przy tym motorze i w ten sposób będziemy głosować. Pooglądać, pozaglądać. Pooglądać, przyjrzeć się dobrze, który najfajniejszy, który najładniejszy. To nie mój motor, musi pan tutaj pytać chłopaków i dziewczyn. Ale można zagłosować, wybrać, który się najbardziej podoba.
Ja obstawiam na tego.
Pierwszy głos już mamy. Pooglądać dobrze, się zastanowić, przemyśleć. No Rometu w tym roku nie mamy. Ten? Zobaczymy, ustawcie się proszę bardzo gęsiego za tym motorem, za, na który głosujecie. Zobaczymy, który motor zdobędzie najwięcej fanów. Czyli co, ten motor Aprilia, tak? Trzy głosy. Czyj to motor? Jak masz na imię? Motor Patryka. Tutaj dwa głosy. Dwa głosy? Trzy. Trzy, przepraszam. Czyj motor? Martyny. Mhm. Ko- to panu nie uwierzę. Tutaj jest pani jedna, tak? Jeden czy dwa, bo tam widzę jakąś dziewczynkę za panem. Okej, raz, dwa, trzy, czyli pięć głosów. Benelli, tak? Benelli jest Martyny. Okej, czyli pięć głosów. Tutaj pani ma jeden głos. Na ten nikogo. Czyli to? Twój. Pięćdziesiątka czy sto dwadzieścia? Pięćdziesiątka. No nie ma powodzenia. Który ci się najbardziej podoba? Ten? Jest jeden głos.
Czyli Benelli miał pięć głosów, a teraz Simson ile ma? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Remis z tym, co miał jeden głos, tak? Czyli mamy zwycięzcę. Gdzie jest kierowca? Pan, tak? Zapraszamy tu. Brawa, brawa. Dwa słowa o pana sprzęcie.
E, Simson S pięćdziesiąt jeden, cztery biegi, osiemdziesiąty drugi rok, sześciowoltowy zapłon platynkowy. No, ponad trzydzieści jeden tysięcy nabite, co ciągle w, w, w eksploatacji. E, nie, e, drugi. Tak, drugi. Od niecałego roku.
Brawa dla pana i jest przewidziana pamiątka. Mam nadzieję, że się państwo zgłosicie. Stawiamy na, na bezpieczeństwo podczas nas, naszych zjazdów, dlatego nagrodą jest kamizelka bezpieczeństwa z takim oto napisem. Najfajniejszy motor w Sądeckim, kierowca też fajny. Zgadzacie się państwo? Brawa! Teraz nie ma wyjścia, trzeba w niej chodzić. Dziękujemy. Mamy jeszcze konkurs dla uczestników. Konkurs polega na wymyśleniu propozycji trasy do trzydziestu kilometrów, podczas której zwiedzicie najwięcej atrakcji w powiecie nowosądeckim. Szymon i Martyna będą liczyli atrakcje turystyczne, jakie koledzy wymyślili. Można sobie tutaj usiąść. Proszę, musicie uważnie słuchać, a zapraszamy te dwie drużyny tutaj do nas. Tak, osobno, dobrze. Jak masz na imię?
Dawid. Patryk. Kuba.
Patryk z Kubą mają jedną drużynę, Dawid sam działa. Dobrze, kto chce zacząć? Dawid? Dawid, weź swoją kartkę, swoją trasę. Tak, Dawid nam przeczyta propozycję swojej atrakcyjnej trasy po powiecie nowosądeckim, gdzie w zasięgu trzydziestu kilometrów zwiedzi najwięcej atrakcji turystycznych. Jeśli ktoś z Państwa jest tutaj na wczasach, na turnusie, może podpatrzeć, coś podsłuchać. A Szymon z Martyną liczą, ile tych atrakcji będzie. Dawid, zaczynaj.
Będzie trasa z Krynicy do Muszyny i to jest tak, w Krynicy odwiedzimy Sankostradę, Muzeum Zabawek, Górę Parkową, Pijalnię Wód, Kino Jaworzyna, Sankostradę, Tor Gokartowy, Górę Jaworzynę, Park Linowy, Muzeum Nikifora, Azoty, Pomnik Jana Kiepury, Deptak, stacja narciarska Jaworzyna i Słotwiny, a w Muszynie ogrody sensoryczne, E, ruiny zamku Baszta, e, ogrody biblijne, e, rezerwat przylo- przyrody Las Lipowy, Park Zdrojowy Zapopradzie i spływ Popradem.
Ile sędziowie naliczyli? dwadzieścia atrakcji z Krynicy do Muszyny. Chłopaki, macie ułatwienie, bo już pamiętacie, co Dawid powiedział. Weźcie swoją kartkę i przeczytajcie, jakie atrakcje wy proponujecie i jaką trasę.
Czytać? Yy, trasa będzie z Krynicy do Tylicza, a później do Muszyny. W Krynicy możemy zwiedzić y, Jaworzynę Krynicką, y, Park Linowy, Górę Parkową, y, Muzeum Nikifora, y, Deptak Krynicki, Sankostradę, y, wieżę widokową na Słotwinach, y, ścieżkę w koronach drzew, pijalnię w Krynicy, y, Muzeum Przyrodnicze, y, Staw Łabędzi. Y, Później w Tyliczu y, Golgota, y, rynek, tor gokartowy, tor motocrossowy, Diabelski Kamień i Mofetę w Tyliczu. I jeszcze Muszyna to Mofetę w Muszynie, Park Krajobrazowy, Ogrody Zmysłów, yy, Ogrody Biblijne, Ogrody Miłości, ścieżki do ćwiczeń, basen Zapopradzie i rynek w Muszynie i kebaba dobry.
Liczmy, że tego kebaba to tak nie do końca, ale jakaś atrakcja jest. Musicie teraz razem jeździć na wycieczki, bo dostajecie w nagrodę kartę B P Supercard. A ten, kto wymyślał trasę, otrzymuje kamizelkę Follow Me. Jeździcie za tym kolegą, on wie, którędy jeździć, żeby zwiedzić najwięcej atrakcji. To startuj. Odparcie odpada.
Tak, jest to konkurs w powolnej jeździe. Zwycięża ten, kto w jak najdłuższym czasie pokona slalom. Nie jest to takie proste. Proszę. Oj, po babci niestety. No niestety. No to kto z was najkrócej jeździ w ekipie? Jak masz na imię?
Patryk.
Kto cię namówił na motor?
No, siostra.
A siostra też jeździ?
Hondą N S R.
A powiedz jeszcze, ile masz lat?
czternaście.
A od którego roku życia można jeździć na pięćdziesiątce?
Od czternastu lat.
Czyli mamy tutaj nowicjusza. Dla niego też coś będzie na pamiątkę. Jako że Patryk dopiero zaczyna, żeby go zmobilizować, Patryk otrzymuje żółtą koszulkę lidera. Brawa dla Patryka. Będzie ci pasowało do Młodzi tu się umawiają na te atrakcje turystyczne typu kebab i inne. My bardzo dziękujemy wszystkim uczestnikom za zjazd, za spotkanie się tu w parku.